Cześć widzowie, z tej strony ja Piotrek i w dzisiejszym odcinku chciałbym wam przedstawić kilka rzeczy ze świata Fortnite, ale jeszcze przed odcinkiem zachęcam was do zostawienia lajka oraz subskrypcji na moim kanale. Nic nie kosztuje, a mi bardzo pomoże w rozwijaniu kanału, więc to na tyle i dzisiaj przechodzimy właśnie już do odcinka. Więc pierwszą rzeczą w tym odcinku będzie pokazanie wam bardzo fajnej mapy na expa. Więc przechodzimy sobie do mapki i mamy tutaj tak Improve to 1v1 with all weapons. Więc kod oczywiście gra na prywatną i klikamy graj. Kod będziecie mieli u góry, bo albo dam wam kod w opisie, albo będziecie mieli go na ekranie. Czekamy, aż nas dobierze. Jak ktoś też chce mnie zaprosić, no to tutaj macie mój nick u góry. Właśnie przenosi nas do mapki. I tak przeniosło nas do mapki. I przytrzymujemy start. I u góry macie właśnie kodzik. Jak chcecie, nie chcecie go przepisywać, to wam wkleję w opisie też. Ta mapka długo się rozpoczyna. I to tak na każdym komputerze, bo dużo właśnie osób tak ma. I tutaj się respimy mniej więcej. Tutaj macie to 1 na 1 i idziemy w stronę sejfu, najlepiej tą przyczepiaczką. I po prostu klikamy użyj, przytrzymujemy. Tutaj macie takie coś jak AFK Exp Button i po prostu przytrzymujecie E. I proszę, macie więcej expa i to jest bardzo dużo właśnie expa. Więc nie tak jak typu Hexo, że wam pokazuje, że mapki, które macie 1 expa, tam po 2 expa ci wam wbija. Bo to jest naprawdę bardzo mało, a tu już sobie wbiłem z jakieś 50 leveli co najmniej na tym sposobie. I to jest bardzo fajne, bo widzicie, już mam 2000 expa i już mi wbija. Już prawie mam 84. Więc myślę, że warto sobie to zrobić. No i odebrać sobie, jak ktoś ma karnet, to odebrać sobie po prostu wszystkie tam rzeczy. Następnie będziecie mogli tutaj sobie przejść. I tutaj macie AFK Expa, tutaj macie Exp Button. Co 30 minut wam się odblokowywuje i możecie dostać nawet 100 tysięcy expa z tego. Tutaj rozwalacie sobie pomidorka. Pomidorka też wam wbija dużo. Najlepiej sobie z karem to farmić. Więc ja wam już pokażę. Rozwalamy, rozwalamy.
Już prawie my go rozwalili. Tu macie u góry HP, więc też fajnie jest. I nie wiem w sumie, czy on coś tam daje, tak dużego, ale myślę, że na pewno coś powinien dać. Testowałem i nie wiem właśnie, czy to dawało, czy nie, ale sprawdzamy. No, dał 1000 expa, więc jest fajnie. Tutaj też macie monetkę, tutaj ona daje 10 tysięcy expa, więc polecam bardzo to sobie zrobić. A my przechodzimy do już mitów. Jeśli chodzi o następną część odcinka, to Fortnite miał wczoraj aktualizację i przywrócili jedną brońkę. Nie wiem, czy wy ją lubicie, ale jest to szybka pompa. Będziecie mieli na ekranie właśnie zdjęcie tej pompy. Myślę, że większość z was już wie, ale dla osób, które jeszcze nie zdążyły pograć w Fortnite, no to pokażę wam tą właśnie pompę. Następną rzeczą jest to, że wszystkie rzeczy na mapie, na Battle Royale zostały usunięte. Mikołaj został po prostu usunięty z gry, ale Festiwal Zimy można jeszcze odebrać te wszystkie prezenty do 3 stycznia. Więc myślę, że całkiem przyzwoicie, bo osoby, które właśnie jeszcze nie zdążyły, bo są na jakichś świętach u babci, to po prostu mogą sobie odebrać. Jak widzicie, lodówka się jeszcze nie zmieniła, więc chyba nie będzie jednak tego prezentu następnego, a bardzo szkoda. To już byłoby na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało to, co powiedziałem. No i myślę, że po prostu dacie lajka i subskrypcję. Ja już się z Wami żegnam i do następnego odcinka.